Jeszcze tak na wstępie chciałem wam powiedzieć o nowej rzeczy w Fortnite, czyli challenge. Zostaną się 39 dni do nowego sezonu i codziennie będziemy robić jeden challenge z Freaksem Gaming. A więc zaczęliśmy sobie grę. Tą nudną część wam jakby nie pokazywałem jej wam, bo się tam nic nie działo w sumie. Jechaliśmy teraz samochodem, byliśmy tak jak widzicie, no niedobrze, bo po prostu musiałem stać 6 minut i kręcić telewizor. Później może to będzie lepiej robione, no nie wiem, może się uda. No i zostało nam się 14 osób. Jeździłem z Freaksem. Freaks oczywiście gra od sezonu jednego, zaczął tak z tydzień przed końcem 16 sezonu grać w tą gierkę. A więc niezbyt ją ogarnia. Też zaczynamy sobie robić treningi codziennie, a więc będzie lepiej z jego skillem. Teraz jechaliśmy sobie oczywiście na zalew, no bo czemu by nie. Tutaj trochę mi lagowało, nie wiem, czy wam też laguje. O Boże, lagi są. Mi laguje przynajmniej. Nie wiem jak wam. Ale jest dobrze. Teraz sobie szliśmy właśnie na zalewik i robiliśmy tylko pompa challenge, bo to nam wyleciało. Oczywiście nie powiedziałem wam. W sensie powiedziałem wam, że robimy challenge, ale nie powiedziałem, jaki challenge wylosowaliśmy. A więc wylosowaliśmy tylko pompa challenge na dzisiaj, więc dzisiaj tylko pompą możemy grać, tak jak też widzicie. No i oczywiście ten skanerek to nie jest pompa, ale no po prostu ten skaner to chyba się zalicza i raczej go powinienem móc używać, tak mi się wydaje. Sama gierka nie trwała długo, bo 6 minut 43 sekundy. Cały ten film obstawiam, że będzie trwał 6 minut 42 sekundy. No tyle gra właściwie, tyle trwa właściwie. Więc no, tutaj sobie zbieraliśmy troszkę macy, w sensie ja. I poszedłem tutaj na zalewik i poszukaliśmy, że tak powiem, glutcoinsów, czyli tych artefaktów obcych. No, ja to nazywam z panem Babeczką, takim gościem z Fortnite'a, jakby kolegą moim Fortnite'owym, glutcoinsy. No i po prostu szukaliśmy tych glutcoinsów tutaj z Frankiem. Najpierw jeszcze pokonaliśmy oczywiście przeciwników. I będę wam pokazywała tylko te gierki, w których będzie winek, więc spoileruję już od razu, że tutaj winek w tej grze siadł i wygraliśmy tą grę. Tutaj spotkałem typów, walnąłem od razu malutki damage, później jeszcze raz malutki damage i tutaj on mi walnął taki mocny damage, bo miał złotego spada. No i walnął mi super mocny damage, tutaj musiałem grać tak bardziej no, tutaj rozważnie. No i udało mi się go zabić. Franek mi nie pomagał oczywiście, bo jego orientacja w terenie jest taka, że nijaka. Tutaj później przyszedł dopiero, ale zabiłem obydwu w sumie. Tak wyszło. No i wziąłem sobie złotego spada i z tym właśnie to był lód tego ziomeczka. Dlatego mi wywalił taki mocny damage ze 200 HP do 205. Tutaj się wyhealowałem apteczką, co jest mało ważne, no ale Takie coś też miało miejsce. Zostało nam się, tak jak dobrze widzicie, albo w sumie nie widzicie dobrze, 10 osób. No, tutaj spotkałem kolejną. Najpierw nie trafiłem, później wrzuciłem skaner i ładną bombę dostał za 100 chyba 25 w skoku. Nie powiem, żeby mnie to jakkolwiek satysfakcjonowało, no ale Franek oczywiście sobie wziął taktikala, bo to najlepsze dla graczy początkowych. I teraz właśnie zaczęliśmy szukać glutcoinsów. Zajęły mnie ręce trochę bolały, bo ja muszę stać i nagrywać telewizor 6 minut stać i nie ruszać tym, to jest trudne. Więc tak to wygląda póki co. I to się nie zmieni, to tak będzie wyglądało przez jakieś jeszcze parę dni. Może nawet już się to za niedługo zmieni, tak za tydzień. Bo codziennie będę wam wrzucał taki film. Ewentualnie czasami będą nawet dwa filmy dziennie, bo będzie film z newsów Fortnite'owych i film taki, jak widzicie teraz. No więc no, myślałem, że są na poddaszu te glutcoinsy, że tak powiem. To fioletowe artefakty obcych. No, ale niestety ich tam nie było. Co mnie zdziwiło szczerze. I pomyślałem, że w shopie są te glutcoinsy obok. Wyszedłem, poszedłem, w sensie shopy, no tutaj. No i były glutcoinsy, zaznaczyłem trochę Frankowi. No tylko Pompa Challenge jest trochę nudny i te odcinki wiem, że będą nudne i będą miały mało wyświetleń. Ale zostaw suba i doceń moją pracę, bo czasami te gry będą miały nawet po 12 minut i będę musiał po prostu stać 12 minut nagrywać. No tutaj dostał ten bambiczek, że tak powiem, shiton. Mogłem mu podmienić, tutaj nie trafiłem jak debil, chciałem go skillofować jeszcze. I myślałem, że nie zginie od tego, no ale łudziłem się o to, że nie zginie, ale musiał zginąć, no bo to złoty spas, no to. Teraz poszedłem sobie tutaj w sumie dalej. To auto nie miało paliwa. No i zauważyłem tablicę. Dobrze wiedziałem, co ta tablica robi. Pokazuje się na niej ulegnij. No, to jest taki fajny smaczek, że kosmici nas chcą zabić. Że tak powiem. Poszedłem sobie tutaj gdzieś dalej i zobaczyłem, usłyszałem strzały. No, tutaj myślałem, że to dlatego, że Franek rzucił cebulę, tą kapustę, ale to nie dlatego. Poszedłem tam, poszukałem na żadnego jakiegoś typa, że nikogo tam wydawało mi się, że nie ma. Poszedłem jeszcze dalej. Strzeliłem bodajże drugi raz tym, wiecie, tym czymś. Tak, dokładnie. No i spotkałem ziomeczka. Tego pana Street Ninja z 15 sezonu ze Starter Packa. No i go zshitonowałem dosyć mocno. No, nie było to zbyt trudne. I zostały nam się dwie ostatnie osoby. Jesteśmy w top 4. No i ja teraz poszedłem sobie w sumie gdzieś dalej, bo nie wiedziałem, co robić, bo się nudziło trochę już. I okazało się, że Franek ma typów. Za chwilę mi to powiedział. W sensie nie powiedział, tylko usłyszałem strzały, bo Franek taki trochę jest, że ten ma typów i mówi dopiero, jak dostanie damage, bo jak tak, to nie widzi tych typów. Musi sobie włączyć też właśnie to, co ja mam, że pokazują mi się strzały, bo to bardzo pomaga. No tutaj Franek zdedał trochę rifuwa.
Ja strzeliłem oczywiście naszym kochanym skanerem, który wszyscy lubimy i kochamy. Co ja biłem tego ziomka żyga za 39, 40, 78 i go zabiłem. Wiedziałem, że ten ziomeczek jest w szopie, skradłem się, no i waliłem mu pompę. W sumie to wygrałem. Było to dosyć prostym zadaniem, no nie powiem. Ten challenge uważacie za zaliczony? Napiszcie w komentarzach. A więc to było już na tyle. No, ten challenge był prosty. Zobaczymy, jaki wylosuje się nam jutro. Wpadajcie na kanał codziennie. Trzymajcie się ciepło. No i pa pa!